Cześć wszystkim! Dziś chcieliśmy Wam opowiedzieć, jak kluczowe dla środowiska jest oszczędzanie wody. Redukcja zużycia wody i ochrona tego cennego zasobu naturalnego powinna być dla nas priorytetem. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. W naszych salach konferencyjnych znajdziecie butelki wielokrotnego użytku. Ta woda napełniona jest bezpośrednio przed Twoim spotkaniem dla tej ilości osób, którego spotkanie dotyczy. Dzięki temu wyeliminowaliśmy możliwość dostaw. A co za tym idzie? Śladu węglowego związanego z transportem. W przestrzeniach restauracyjnych woda podawana jest na życzenie gości. Jeśli goście odwiedzają nas indywidualnie, intencjonalnie zamawiając wodę, wpływają na ograniczenie śladu. Jeśli natomiast dokonasz u nas rezerwacji dla zorganizowanej grupy, oczywiście na Twoim stole pojawi się woda. Jednak będzie ona w butelkach wielokrotnego użytku. Czy takie podejście jest dla Was inspirujące? A może macie swoje własne przemyślenia? Jesteśmy ciekawi, jak Wy podchodzicie do oszczędzania wody w swoich firmach. Dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia!